Gdy Lamanici przekonali się, że ich bracia nie uciekają przed mieczem, ani się nie usuwają w prawo czy na lewo, lecz pozostają na ziemi i giną, chwaląc Boga nawet w chwili, gdy giną od miecza. Gdy Lamanici przekonali się o tym, przestali ich zabijać i wielu z nich wzruszyło się do głębi serca nad tymi spośród ich braci, którzy zginęli od miecza, gdyż żałowali tego, co uczynili. Jest taka życiowa prawda, której uczymy się z doświadczenia, z historii o naszych bliskich, z historii świata, której uczymy się z życia, że nic tak bardzo nie porusza jak świadectwo życia. I teraz tak, nawracamy się do Kościoła Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich, dlatego że pociąga nas na przykład nie tyle świadectwo, co doktryna, na przykład mnie, tak? No, ja jestem z wykształcenia teologiem, więc no, <laughs> tak wzrusza mnie świadectwo moich braci i sióstr, wzrusza mnie ich życie z różnych krajów. Swego czasu kiedyś bardzo byłem oczarowany świadectwem świętych w Polsce, świadectwem świętych ze Skandynawii czy Stanów Zjednoczonych. No, od już paru lat, właściwie od czasu chrztu tak naprawdę bliższa mi się stała duchowość świętych dni ostatnich w Ameryce Łacińskiej. No i oto jestem, tak? No i oto jestem generalnie członkiem wspólnoty, która latynoskiej, która żyje w Hiszpanii. A teraz akurat pozdrawiam Was z Murcji, z takiego anturażu bardziej arabskiego, co nie powinno specjalnie dziwić. Ze szkoły pamiętamy, że przez większość średniowiecza Hiszpania jest krajem muzułmańskim. Chrześcijanie są, tutaj mieszkają oczywiście na tych terenach, ale katolikos, tak, katolicy. Natomiast generalnie jest to kraj muzułmański. <clears throat> No i ten elementy arabskie, marokańskie, algierskie tutaj cały czas są obecne, tak? Z różnych względów, tak? Teraz już jak się ułatwiła komunikacja między krajami, to tutaj dużo ludzi z Maroka, z Algierii przyjeżdża, <laughs> wielu muzułmanów nigdy stąd też nie wyjechało, więc te elementy orientalne były tutaj zawsze. I tak się teraz dużo mówi o tym, przepraszam bardzo, tak się dużo mówi w Kościele Jezusa Chrystusa Świętych Dniach Ostatnich o Przepraszam, się śmiać teraz, to wiecie co? Takie są uzasadnienia, dlaczego nasza prawda jest prawdziwsza od waszej, a nasza prawda jest bardziej mądrsza niż twojsza. No i tak mają też katolicy, ateiści też tak mają i ci to już w ogóle się powołują na wszystkie możliwe uniwersytety, ale z katolikami włącznie, a nasi to już też, bo już to banda naukowców ci mormoni, już nie mówiąc o tym, że lwia część pracowników NASA historycznie to przecież byli mormoni, więc na pewno nasza wiara jest prawdziwsza, bo mamy naukowców i inżynierów. Ludzie złoci. Okej, dobra. Mamy tutaj piękne czytanie z Księgi Mormona o świadectwie wiary, tak? W trudnej sytuacji walki, sporu bratobójczego, tak? Dochodzi do sytuacji, pozwólcie, że ja przeczytam wam jeszcze raz. Lamanici zobaczyli, że ich bracia nie uciekają przed mieczem, ani się nie usuwają na prawo, ani na lewo, lecz pozostają na ziemi i giną. Słuchajcie, co by się nie działo, gorliwość, trwanie przy swoich przekonaniach i pokazywanie swoim życiem, że moje przekonania są twórcze, dobre i piękne. Tak? Nieważne, jakie byłoby ich źródło, tylko pokazywanie swoim życiem, że moje przekonania są twórcze, dobre i piękne. To jest najpiękniejsze pismo, świętsze niż najświętsza każda księga. To jest dowód potężniejszy niż najlepiej pozbierane i opisane dane. Tak. Na koniec chcę tylko powiedzieć, że no tutaj oczywiście to jest kontrowersyjne, co powiem, ale tak nie udowodnicie prawdziwości swoich przekonań, jak nigdy w sposób ostatecznie nie udowodnicie, że kogoś kochacie. Możecie tylko to robić. Pozdrawiam.